Biggi, komm raus!
Wchodzę, ciągnij.
Okay. Und wenn es ein Mädchen wird,
Jeśli będzie dziewczynka,
dann nehme ich
damy jej... Uważaj!
Ist dir was passiert?
Stało ci się coś?
Komm, lass doch dich
Nie wygłupiaj się, Biggi. Odezwij się.
Biggi, sag was. Sag was, Biggi.
Tylko bez paniki. Mój brzuch. Zaczekaj.
Karin?
Karin?
Karin, kommen!
Zgłoś się.
Karin, hörst du mich?
Słyszysz mnie? Cholerne góry.
Was ich?
Ledwo cię słyszę. Kręci mi się w głowie. Niedobrze mi. Mój brzuch.
Bleib ganz ruhig, ganz ruhig.
Leż spokojnie. Założę ci opatrunek.
Karin für Biggi, was ist los mit euch?
Co jest z wami?
Wir müssen uns beeilen.
Musimy się pośpieszyć.
Biggi?
Słyszysz mnie?
Biggi, hörst du mich? Noch nicht.
Zgłoście się.
Enrico, Biggi, meldet euch!
Ich bringe dich jetzt hier raus.
Zaraz cię stąd wyniosę. Nie dasz rady.
Schaffst du nicht. Nimm den Rucksack.
Zanieś plecak, po mnie przyjdziesz później.
Entweder ich gehe mit dir oder es geht gar nicht.
Bez ciebie się nie ruszę.
Das ist wahr.
Bzdura.
Das sagst du nicht hier.
Bardzo ze mną źle?
Biggi, Biggi, bleib da, bleib da, bleib bei mir.
Biggi, zostań ze mną.
Biggi!
Ocknij się.